Siemandero, z tej strony Robcio pięć jeden. W dzisiejszym odcineczku będę nagrywał poradnik, tak, nagrywam poradnik, jak zrobić farmę kelpa, którą mam po lewej stronie. Tak, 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 super. Zaczynamy od, wy, od zrobienia sobie dziury. E, takiej, jaką chcecie wielkość mieć tego. Ja zrobię na cztery kratki, bo tak mi będzie lepiej. Albo tak chcę. Tak wiem, to nie jest najwydajniejsza farma, jaką można zbudować, ale ją zbuduję, tak. Bo ją buduję, bo no, zerotikowe farmy nie są na tym serwerze dozwolone, no. Można to traktować jako kolejny odcinek z YeetCrafta, ale też jako ko- poradnik. Dobra, no to jak mamy tutaj taką dziurę wykopaną, to można stawiać detektory, tylko trzeba wejść z tamtej strony, bo tak to, no to będzie źle postawione. Dobrze, tak stawiamy tutaj. No i e, zaczynamy. Trzeba tutaj jeszcze tak postawić. E, no i tak, ja tak zazwyczaj tą farmę robię kelpa, kelpiku. Tak, tak, tak. Nie. Tak. I tak. I stąd bierzemy sygnał tutaj. I tutaj wychodzi sygnał. O nie, nie tutaj. Dobra, nie przygotowałem. Aha. Jestem inteligentem. Po prostu. Super. E, tutaj powinniśmy to zrobić w sumie, więc bez sensu to niszczyliśmy. E, to tutaj, to tutaj miało być, to tutaj. Tutaj miało być i tutaj za chwilę zbudujemy. Tylko potrzebujemy dojść tutaj. Brr. Mm. E, super, myk, fajny. E, to będzie tutaj, to będzie tutaj. O. E, znowu źle zrobiłem. Albo nie. Tutaj to tak zrobimy. Tutaj będzie tu. E, tu. I tu. I tutaj to. I tutaj można też, e, nie można, tylko nawet trzeba dać redstone'a. I tutaj tak samo trzeba dać tłoki, bo bez tłoków to nie będzie działać.
E, tak, tak i tak. No i tutaj trzeba będzie wlać wodę, ale za chwilę do tego przejdziemy, bo na początku też trzeba tutaj, ja zazwyczaj tak robię. Trzeba stworzyć jeszcze tutaj jakoś i tu będzie skrzyneczka. Tylko jak to tutaj zrobić, żeby tam było dojście? O, właśnie się tutaj ścięło. A jak było za głośno, no to przepraszam, ale jak tego nawet nie usłyszeliście, no to nawet fajnie. No i tutaj zrobimy skrzyneczkę, do której będą prowadzić leje. Halo? Eee, to nie powinno tak wyglądać. Tylko powinien być lej. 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 Tego zniszczymy tu. Tego zniszczymy. A nie, on jest dobrze postawiony. Tylko że potrzeba mi wyjść i tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dobra. Jest zrobione. Możecie to traktować troszeczkę nieprofesjonalnie, bo nie jestem profesjonalnym no, robiaczem farm kelpu, bo to tak naprawdę moja pierwsza farma kelpu, którą robiłem. Tutaj zapełniamy. Tak w każdym poradniku jest, że tam trzeba zapełnić. To w moim też będzie, bo nie będę gorszy. I jak jest już zapełnione, to można postawić wodorosty. Tylko no, musimy tutaj zamurować, bo nasz mechanizm się zepsuł już. I zrobimy obejście do niego. No właśnie o tym mówiłem, że się już zepsuł. I tutaj trzeba jeszcze raz postawić. O. I oświetlimy sobie jeszcze to troszeczkę.
O. No i tak naprawdę jest farma kelpa już gotowa, tylko można to jeszcze sz-, za szybą postawić. Tylko ja jestem bardzo nieprzygotowanym youtuberem i zapomniałem tutaj dać szyby. Jestem po prostu najbardziej przygotowanym youtuberem na świecie. Hehe. Tak, tak wygląda moja farma kelpa autorska. Z internetu tutaj nic nie brałem. Moja fa-, autorska farma kelpa. Czyli to jest sto procent mój pomysł. Nie brałem, nie inspirowałem się tutaj od nikogo. Żadnym tym. Żadnym poradnikiem. Tylko no, nie mogę wam nawet pokazać, jak to działa. No w sumie to każdy wie, jak to działa. Po prostu jak to idzie do góry, to ścina się i spada na dół. No pięknie, pięknie to wygląda. No i ja teraz sobie mogę poawczyć pół godziny i mogę wam pokazać, e, ile to sobie zbierze. Więc no, widzimy się za pół godzinki. Dobrze, e, minęło już pół godziny. E, no i możemy sprawdzić, ile się nazbierało kelpa. No, mm, czternaście kelpa, no niezbyt dobrze, ale o, mogliście teraz, możecie teraz zobaczyć, o, tam się zaklinowała jedna ta. Na ratunek. No. No i podczas, e, tego czekania poszłem sobie i zrobiłem sobie szybę, żeby nic mi tutaj nie wpadało. E, no i tutaj można, e, by poszybcać to, ale no niezbyt się da, bo chyba się nawet nie da. Ale to jest moja farma kelpa. E, jak, jak się jej zrobi ich dużo dosyć, na przykład takie cztery, takie same jak ta albo ta, no to dosyć dużo kelpa by dało się zdobyć, ale ja przychodzę, y, zabrać stąd kelpa no raz na jakiś czas, a nie cały czas mm, tutaj być. A, i muszę wam coś powiedzieć, no, bardzo ważnego. E, w piątek nie będzie filmu. Tak, w piątek nie będzie filmu, ponieważ, e, mnie nie będzie. O. Neku ode mnie stone'a kupuje. Super. O, super, Neku, że ode mnie stone'a kupiłeś. O, no i tutaj zapomniałem też, e, że tutaj nie ma klocka i to, to, to nie jest zasilane. No. No i ogólnie tak. No i to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że taki film, poradnik, e, z YeetCrafta wam się może spodobać. No więc, e, widzimy się w kolejnym odcineczku. E, no i cześć!
Cześć.